Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z naszej najnowszej modyfikacji do Warbanda. Dzień 14 i nasze droidzkie imperium rośnie. Mamy lepsze chwile, gorsze, ale jak na razie 28 droidów, o plus minus 28-osobowa armia, bym powiedział, ponieważ tutaj nie tylko są droidy. I tak, teraz tak patrzę, że jesteśmy bardzo dobrze usytuowani, ponieważ w okolicy nie ma żadnych wrogów. No, mam nadzieję, że tutaj kartel Huta nie będzie na mnie napadał, także się nie odważą. Więc w okolicy najbliższa wroga planety to jest Umbara. Więc no zobaczymy. Ewentualnie, jeżeli oni będą do kartelu Kata pływać, no to Hata to już będzie naprawdę lipa, bo wtedy mogliby zahaczyć o moją wieść. Ale jeżeli nie, no to moi drodzy, Sishken wygląda bardzo fajną wioseczką, gdzie bym zaczął rozbudowę i tutaj byśmy sobie zrobili taką małą fabrykę droidów. Ale teraz tak, to co bym zrobił, flota niezależnych, sprawdzeni droidzi tutaj są i pilotodroidzi, ale ja wydaje mi się, że mógłbym sobie z nimi zawalczyć. Czy mógłbym, czy nie? Mam Battle Droid? Tak, mógłbym z nimi tutaj zawalczyć, ale oni chyba uciekają ode mnie. W takim razie, czy jestem w stanie plądrować? Take hostile action, loot and burn. Dobra. Od razu z nim walczymy. No dobra. Więc strzelam i trafiam. Moi wszyscy do ataku. Dobra, trafiam. To większość to są farmerzy, prawda? Więc nawet, patrzcie, jak level 5, jak szybko można wyekspić tutaj. Patrzcie, jak giną. Wszyscy moi do ataku. Gdzie są moi w ogóle? Everyone charge. Co tu się stało? Dlaczego moi uciekają tak jakoś dziwnie? Moje droidy się odwróciły. Nie rozumiem tego. Nie wiem, co tu się dzieje. Dlaczego moje droidy są odwrócone plecami do wroga? Wszyscy follow me. Jak im rzucę, żeby biegli do mnie, też uciekają. Nie wiem, co się wydarzyło, ale moje droidy uciekają. Na szczęście to są farmerzy, więc jestem w stanie ich sam powystrzelać. Dobra. Coś tu się złego wydarzyło. Dobra, który jeszcze? Zabiłem swojego. Kto jest jeszcze wrogiem, a kto nie? Coś się wydarzyło z moimi. Everyone follow me. Okej, czyli już wiemy, że te mody mają bugi. Okej, widzę wroga. To było dziwne. To było naprawdę dziwne. Dlaczego tak się... Co się stało?
Plunder the planet. Okej, zobaczmy, czy... No ktoś tutaj lata. Czy mi się uda? Ktoś ucieka, lata 20. Jak coś, to będę szybko uciekał. Dobra, nasi. Są też tutaj nasi, na szczęście. Nie da się przerywać chyba plądrowania planety, tak jak to było w oryginalnym Warbandzie. Biorę to szybko. Pieniądze się przydają. Dużo morali straciłem, bo musiałem strzelać w pewnym sensie do swoich też, prawda? Dobra, lecimy na Kamino. Na Kamino chyba powinien móc to sprzedać, prawda? Tak, to jest większa. Chodźmy do kantyny. Nie, na marketplace. A macie 700 kredytów. Coś tam to mogę wam sprzedać. Teraz handlarz broni, 1000 kredytów. Dobra. Okej, niech to będzie. Tam 20 to już się nie będziemy o to kłócić. Dobrze. To i tu masz 300, 80, 1000 i 0. No tu jeszcze mam coś za 2000. Dobra. Co tam się wydarzyło? Nie rozumiem tego. Część moich... No wystrzelałem swoich ludzi część, ale dobra. Klon trooperów mam. Battle Droid. No i ja awansowałem. To jest... Nasz droid też awansował. To jest dobre. 3 punkty aż do rozdania mam. Na pewno będę chciał siłę podnieść i może charyzmę. Charyzmę, żeby zrobić leadership większy. O 2 aż. Tutaj atletyka czy władanie bronią. Na razie może looting? Nie looting. First aid. Niech będzie first aid. No i te rifles lecimy na maksa. Teraz tak. Mając te pieniądze, ile mam pieniędzy dokładnie? 4000. Mógłbym coś wybudować, ale nie. Jeszcze polecimy sobie na Hypori. Patrol Galaktyki. Chodźmy na Hypori. Odwiedźmy Marketplace, handlarz dobrami. Nie Marketplace. Czy jest ktoś, kto ma więcej pieniędzy niż 1000? Mógłbym kupić w ogóle miecz świetlny, ale nie robimy takich rzeczy. Tarcza by mi się natomiast przydała. Na pewno chciałbym tarczę. Ja mogę kupić jakąś tarczę. Może w Armor Merchant są tarcze? Nie, w Weapon. Dobra, więc tutaj plus 3 do ciała. No nie, to na razie się wstrzymam z tym. Nie sprzedam tego. Odwiedźmy kantynę. Jest ktoś, kto się może do mnie przyłączyć. Widzę jakieś łuki. Handlarz bronią nielegalną. Pokaż mi, co masz.
Proszę. Plus 5 do obrażeń. To jest do strzelb, czyli... Ale drogie, nie kupię tego. 3600. Thermal detonator. Tylko czy to się skończy, jak ja to wystrzelam? Nie, to ciągle będzie, nie? To za 3600 taki detonator, może go kupimy. Zapłacę za niego 1000, ale będę miał coś takiego. Przyda się. Czy mogę łukich? Proszę. Aha. Dałem mu <laughs> na drinka. Dałem mu na drinka. Łuki Warrior. 4 dołączy za 7. Weźmy. Weźmy sobie kilku łukich. Na razie będę miał taką, wiecie, armię. Mówię, trzon będzie inny. O, Saki. Chodźmy do Saki. W stronę Saki na razie. Tutaj lecą obok. Holding. Dobra, rekrutuj wolontariuszy. Nikt się nie chce do mnie przyłączyć. Ciekawe dlaczego. Kolejnych. Dwóch. Dobra, lecimy dalej. Po tej stronie będzie mi ciężko zbierać droidy, prawda? Jak dołączyłem się nie do Konfederacji, ale... Dobra, 5. Rekrutuj. Nie wiem, dlaczego moi zaczęli uciekać. To było dziwne. Chyba jakiś bug na tej mapie był. Teraz tak. Chodźmy dalej. Browa Saki. Sky tu już. Nie Saki, tylko Sky. Wolontariuszy 3. Battle droidy. Lecimy dalej. Fregata. Galaktyki. Uuu, tu będzie większa walka jakaś, co? Ścigają mnie? Nie. Fregatę ścigają. Tu OM 26. No to trzeba uważać. Trzeba uważać. To lecimy tu. Belmor. No dobra, może chodźmy na Findar. Lećmy na Findar, zbierzmy ludzi. Kolejnych dwóch. Wspaniale. No i tak polatamy sobie teraz troszeczkę. Teoretycznie mógłbym... Mam nadzieję, że oni mnie nie złapią. 4, 5, a 7... Oni mnie złapią? Nie, nie złapią. Uuu, na szczęście. Taris. W ostatniej chwili to zauważyłem.
Sporo ich tutaj jest. Jak mi jeszcze ktoś wyskoczy przed nosem, to będę skończony. Sereno. Dobra. Wyląduj. Zrekrutujmy wolontariuszy, nie ma żadnego. Rozmawiajmy z administratorem. Okej. Teraz tak, gdzie mam uciekać? Czy ja mogę... W ogóle nie ma opcji, żebym tu mógł spać, prawda? A wyląduj na powierzchni. Ciekawe, czy tutaj czas mija, jak będę na powierzchni. I tu nic nie ma w ogóle. <laughs> Pustkowie na tej planecie i ona jest niezamieszkana. Znaczy... Dobra, muszę zrobić coś takiego. Training Academy. Dobra, czekajcie. Ucieknę. Dobra, ci uciekają przede mną, a ja przed nimi, tak? To jest większa wioska. Tutaj mogę wejść, prawda? Nic mi to nie da. Muszę mieć... Dobra. Sand, chodźmy tam. Okej, powinno być już lepiej. Muszę uważać, bo nie widzę ich. Powinni ich mieć wykrywanie na mapie szybciej. Szybciej mgłę wojny powinien odkrywać. Okej. Uciekali przede mną, ale gdzie uciekli? Znowu mi uciekli. Dezerterzy. Kogo wy macie? Wiecie co? Nie jestem w stanie z nimi wygrać. Ale mogą mnie złapać. 7-9. Oni mnie złapią. Będzie walka. Ale skoro będzie walka, zróbmy coś takiego. Tego nie potrzebuję. Chociaż. Nie, nie potrzebuję tego. Próbuję uciec, ale jak się nie uda, no to będziemy walczyć. Walczymy. Fight on the ship. Tak. Walczmy na statku. Wszyscy do ataku. Okej. Strzelamy. Strzelam. O kurczę. Po mnie. Mogę uciec. Mogę uciec. Przeżyliśmy jakoś. Uciekamy teraz. To było ciężkie. Coś tutaj leci za nimi, tak? Idealnie. Dołączymy się teraz do walki. Pomożemy naszym. Do floty patrolowej. Move to help. Charge the enemy. Dobra.
Strasznie laguje. Gdzie oni są? Tam gdzieś, tak? Dobra, moje jednostki pójdą za mną. Wszystkie są jakby moje, tak? Dobra. To do ataku, to do ataku. Dobra, atakujmy, atakujmy. Ja w ogóle mam zwiększony nieco poziom trudności niż tak, na taki, na który zazwyczaj gram. Wszyscy do ataku, wszyscy do ataku. Idźcie dalej. Ja wiem, że wy strzelacie, ale chciałbym, żebyście szli dalej. Dobra. Trafiamy stąd kogoś? Nie. Ej, tutaj w ogóle jest jakby zbagowana mapa kolejna. Widzicie te niedopracowania tego moda, moi drodzy? To jest chyba to, o czym wam mówiłem. Ktokolwiek tutaj ginie w ogóle z przeciwników. Dobra, idą do nas oni. Dobra, leży. Tam strzelają. Nie wiem, czy w ogóle trafimy w nich. Może wszyscy za mną. Czemu oni się ustawili z tamtej strony? To jest dziwne. I do mnie podejdą teraz, jak ja się wycofam. Podchodzą. Podchodzą. Przynajmniej część. Dobra, wszyscy utrzymać tu pozycję. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. To trzeba przyznać, że modele zrobili świetnie. Te bitwy mogłyby być bardziej dopracowane. Bo na przykład ta mapa jest zbagowana. Dobra, teraz moi do ataku. Charge. Dobra, atakujemy. Się chowam za swoimi dalej. Po prostu nie zginąć. Dobra, weźmy wszystkich, wycofamy się. Wycofajmy się, wycofajmy się. Chowajmy się tu. Chowajmy się, może nawet tu. Niech oni tu podejdą, bo ta mapa jest... Myśmy za szybko zcharge'owali mapę. I oni tu nawet nie dobiegli. Tu się schowam. Oni się tu w ogóle ruszą do mnie, pofatygują.
Obawiam się, że to my poginiemy pierwsi. W takiej odległości. Oni mają lepszych strzelców. Zaraz mi braknie amunicji. Dobra, wycofajmy się. Nie ma tej snajperki. Okej. Wszyscy tam. Dobra. Trafiłem. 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 Znowu trafiłem. Kolejni. Dostał. Okej. Za mną. Oni już zmienili bronię, jak widzicie. No i właśnie tam jest problem, bo tam jest przeciwnik, który do nas strzela. I nas zabija. Do ataku. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, nikt nie strzela. Nagle wszyscy przestali strzelać. Żeby wszystkim amunicji brakło? Jakby co, to ja jestem jedyny z amunicją? Czy nie? O, tam. Mhm. Masakra. Dobra, wszyscy za mną. Trzeba z tej strony przebiec. Oni są teraz z tej strony. Zbagowaną bitwę mamy, <laughs> moi drodzy. No jeszcze trochę w tym modzie, ale twórcy ciągle nad tym pracują, więc mam nadzieję, że to niedługo będzie. Dobra, pokonany. Ostatni? Tak, ostatni, dobra. Jeden ranny ode mnie, Jade Cody. Dwóch zabitych naszych. Dziękuję mi za pomoc i myślałem, że to ja dostanę tych więźniów. Mam dołączyć do kanclerza. Dobrze, dołączymy do kanclerza. Wreszcie będzie coś się działo. Natomiast ja tutaj dam sobie inteligencję i warto by mieć nawigację, może sensory. Tak, będę wykrywał statki szybciej. To jest bardzo potrzebne, bo już nieraz oberwałem. Teraz tak, zwiększmy sobie bronie jednoręczne, bo może będziemy walczyć też niedługo. Clone Trooper na weteran. Nie, Republic Shock Troop. O, to będzie dobre. Wy natomiast tutaj na droidy moje. Mam 19 ludzi, mam. Ty na pewno jesteś tutaj, tak? Kanclerzu. To jedziemy do kanclerza. Chodźmy do niego. Kanclerz życzy sobie mnie widzieć. Tam Palpatine w swojej osobie. Jakąś misję zwiadowczą dostaniemy. Rozmawiajmy. <clears throat> Okej, nie mam, bo moi są ranni. O to chodzi, że nie jestem w stanie, ale dobra, 1600. Tam to jest sprzedane, prawda? Dostałem... Zróbmy sobie to. Drugą broń. Nauczę się z tego strzelać, prawda? Na razie poczekajmy chwilę. Palpatine, to ty? Tak, jedziemy za nim, za kanclerzem. 2 na 19. Potrzebuję 19 ludzi. Akurat tylu będę miał niedługo. Dziękuję, przyjmę pieniądze w kasie. W banku mam 700 kredytów, ogólnie mam 2600, dobrze. Chcę wszystko w gotówce. Straciłem 93 kredyty. Teraz ja zapłaciłem więcej niż miałem, nie? Dobra. Po drodze zbiorę trochę ludzi, wolontariuszy, 6, wspaniale. Prawda, to... Patrz, jaki Palpatine ma statek. Konwój. 11. Będziesz oblegał tę stację? Tak. Oblegamy stację Battle Station. Under Siege. 13. 14. 15. Dezerterzy, klon trooperzy chcą mnie złapać. Czy nie? Nie mnie. 15, 16. Potrzebuję jeszcze 3. 17, 18. Mam 19, dobra. Palpatine. Proszę bardzo, jestem. Mam ludzi. Wspaniale. Mam być blisko. Okej. I weźmiemy udział w przejęciu. Tak. <laughs> 713 na 537. Dobra. Dołącz do następnego. Ej, oni mają też droidy przeciwnicy. Ja zabiłem Palpatina właśnie. Drodzy, wygląda na to, <laughs> że zabiłem Palpatina. Dobra. Dobra. Postrzelajmy trochę do nich. Widzę, że bagują się strasznie, więc nie wiem, na jak długo będzie nasza przygoda trwała w tym modzie, ale coś tam powybijamy. Dobra, nasi stormtrooperzy pobiegli. To był Palpatine, czy to był jakiś inny Jedi?
Słabo, jeżeli to był Palpatine. Dobra, żyjemy. Znowu zabiłem swojego. Tracimy morale. Czy co? O, właśnie. Zmieńmy tryb strzelania. Teraz to jest broń. Nie mam amunicji. Tutaj mam. Dobrze. Zaraz dostanę w ogóle i zginę, nie? Ups. Nie mam amunicji. Dobra, zmieńmy. Tym jest. Tym też nie ma. Tutaj też nie. Mamy baton. Tam, wszyscy tam. Widzę, że się miotają. Oni nie widzą jakby tej ściany jako przeszkoda, więc będę nimi dowodził. Palpatine nie żyje, to ja przejmuję dowództwo. Strzelajcie. Strzelajcie. Czemu moi nie strzelają? Posiłki przybyły. Dobra. Wszyscy tu. Wszyscy tutaj. Dobra. Oberwałem. Dobra. Zobaczmy, ilu teraz tam. 570 na 300. Dobra, ja się troszeczkę wyzdrowieję i zaraz dołączymy. Piraci. Fight on the ship.
The hangar bay is under attack.
I teraz ucieknijmy.
All troops report to the hangar.
19 jestem sam. O nie.
The hangar bay is under attack. All troops report to the hangar.
Złapali mnie. Oj, moi drodzy, powiem wam, że no mod ciekawy, ale przez te błędy tak... No tam oni w ogóle nie strzelali ci moi. Wzięli mnie na jeńca. Może uda się uciec niedługo. To jeszcze zdążę dołączyć do Palpatina. Dobra, do banku dostałem 400. Uciekłem w kapsule jakiejś, tak? I znowu mnie złapali. O. Dobra, ktoś mnie tu uratuje zaraz, co? Tylko kto?
Teraz tak. Jest nas dwóch. Lećmy w stronę Naboo. Teraz pytanie, gdzie Palpatine walczył? Palpatine walczył, na pewno leciał nie z Naboo. Tam, w tamtym kierunku musimy się udać. Mam nadzieję, że nic mnie teraz nie dorwie. W ogóle dostałem poziomów przynajmniej troszeczkę na pewno. Inteligencja. Zwiększmy sobie nawigację i sensory. Pistolety też. Jednoręczną, dobra. I może Iron Flash. Wątpię, że tam jeszcze jest walka, ale zobaczymy. Teraz tak. Zobaczmy. Jak on płynął tam, to już należy do nas, więc bardzo możliwe, że oto była ta bitwa, co? Notes. Sprawdźmy jeszcze game log. O co myśmy walczyli? To pokaż na mapie. To jest to. To jest jeszcze pod oblężeniem. To już należy do nas. To już należy do nas. Szkoda. Nie mieliśmy w tym chwały, moi drodzy, żadnej. Czy mi coś zabrali z inwentarza? Nie. Uciekłem. Tak jak byłem, tak uciekłem. Zrekrutujmy wolontariuszy. Kolejnych. Tutaj będą klony. Tu na klony będziemy mieć teraz, ale no trzeba. <clears throat> Chodźmy jeszcze tutaj na ten księżyc. Tutaj nikt nie chce się do mnie przyłączyć, niestety. Bierzemy kolejnych ludzi. Zabiłem Palpatina w ogóle. Oho, ktoś zorganizował na mnie zasadzkę. To wy? To wy. Coś jeszcze? Nie, tylko tych trzech. Ktoś poluje na moje życie już. Dobra, chodźmy na ten Vulpter. Wolontariuszy? Żaden nie chce się przyłączyć. Dobra, Duro. Chodźmy, weźmy wolontariuszy. 6. Wspaniale. No i powoli w stronę... No, chodźmy, nie? Shipyard. Dezerterzy patrolują i ścigają mnie. Uciekamy, uciekamy, bo mnie zaraz dorwą, co? Dobra, przestali mnie ścigać? Ścigają, ale... Czekajcie. Patrol, pomożemy patrolowi. Pomóżmy naszemu patrolowi.
Jakim cudem walczę z nimi? 14 kontra 16. Jakby moi nie przyłączyli się w ogóle do tej walki. Oni uciekli tamtym. Dobra, walczmy na statku.
The hangar bay is under attack. All report to the hangar.
Jest po mnie. Dobra, albo nie. Może się wybronię, co? To jest dziwne. Patrzcie się na to, że tutaj byli moi. Moi też uciekli, tak? Naprawdę moi uciekli w ostatniej chwili przed tym, jak atakowałem. Masakra, masakra. To było niedopracowane w Warbandzie, ale tutaj to jest w ogóle tak nieczytelne. Patrzcie, mógłbym mieć coś takiego, nie? Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Więc to były 3 odcinki miniserii prezentującej mniej więcej tego moda. No, jak wam mówiłem, to jest wczesna alfa, więc jest jeszcze dużo tutaj do zmiany, ale dajcie mi znać, czy chcecie widzieć tego typu rzeczy lub czy chcielibyście serię z tej gry, bo w nią da się grać, w nią da się grać, tylko tutaj potrzebuję naprawdę dużo czasu. Ja to robię w miarę szybko, to musi być taka powolna seria, trzeba bardzo uważać, no ale jednak tych błędów trochę jest, nie? W każdym razie dajcie mi znać, co o tym sądzicie, czy chcecie z tego serię, czy może chcecie zobaczyć jakieś inne mody, czy żebym w takiej formie 3 odcinków od czasu do czasu rzucał wam mody i później byśmy do nich wracali co jakiś większy update, nie? Bo na pewno pogram w tej serii, jeżeli mod już będzie w takiej bardzo grywalnej wersji. Tymczasem bardzo wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.